Dzień dobry, ja nazywam się Mateusz Wiatr i pod koniec zeszłego roku założyłem bloga finansowego Finanse dla Seniorów, na którym poruszam bieżące wydarzenia związane z szeroko pojętymi finansami osobistymi na emeryturze. Blog jest skierowany do osób, które już wkrótce osiągną wiek emerytalny lub też osiągnęły ten, ten wiek. Chciałbym Cię serdecznie przywitać na pierwszym odcinku tego wideobloga, na którym będę umieszczał różnego rodzaju treści, krótkie komentarze, także ciekawostki, praktyczne porady z szeroko pojętymi finansami osobistymi na emeryturze. Także poruszę temat oszustw, tak, oraz w jaki sposób się chronić przed metodami, które są cały czas wymyślane przez, przez oszustów, tak? Między innymi tutaj metoda na wnuczka, metoda na policjanta, ale także w ostatnim czasie oszuści zaczęli wykorzystywać metodę na pracownika sanepidu. O tym opowiem w osobnym odcinku. Także zapraszam Cię do śledzenia kanału na portalu YouTube, ale także na fanpage'u Finanse dla Seniorów. Będę tutaj wrzucał krótkie filmiki dotyczące właśnie zmian w systemie emerytalnym, między innymi tutaj poruszę kwestię trzynastek, czternastek, sytuacji demograficznej oraz poruszę także praktyczne porady, jak lepiej zarządzać swoją emeryturą i jak uchronić się przed oszustwem. Także zapraszam Cię do śledzenia tego kanału oraz odwiedzenia strony finanse dla seniorów kropka p l. Do usłyszenia.